Odkurzyć i można zająć się malowaniem i odwodnieniem.
Witam ponownie. W tym materiale pokażę, jak pomalowałem tą sztuczną deskę. I dla osób niewprawionych proponuję taką gąbkę zamoczyć, nadmiar ściągnąć. I w taki sposób naprawdę powoli, precyzyjnie można wykonać tę robotę bardzo porządnie. Po tak zwanym odcięciu krawędzi uzupełniam pędzlem grubą ilością farby grubsze spoiny i wnęki. A następnie większe powierzchnie maluję wałkiem wzdłuż i w poprzek. Farbę należy starannie rozprowadzić tak, aby nie zalegały kleksy. I jak możesz dostrzec, prace są bardzo skomplikowane, trudne i żmudne. No ale ktoś to przecież zrobić musi. A dla osób wprawionych z wałkiem, zobacz, te wszystkie czynności można wykonać takim bardziej precyzyjnym narzędziem. Jednak osobiście uważam, że praca wykonana gąbką jest bardziej estetyczna i dokładna. I jak wcześniej wspominałem, rozprowadzamy farbę równomiernie po całej powierzchni. I tak pomalowane, przygotowane podłoże oczekuje na drugą warstwę. Natomiast dla osób, którzy posiadają okna odbarwione w złotym dębie, taki efekt mógłby pozostać, ale należy pomalować raz jeszcze, aby wyrównać wszystkie nałożenia farby. Po upływie 24 godzin nałożę kolejną, ciemniejszą warstwę. No dobra, prace budowlane były, malarskie również. No i przyszedł czas na prace artystyczne. Śmiało mogę rzec, że jest to rękodzieło, a więc jeżeli myślisz, że nie pobrudzisz sobie rączek, to nawet się nie zabieraj za to zajęcie. A więc jak zdążyłeś zauważyć, ten intensywny kolor przykrywam białą farbą w miarę cienko. Po nałożeniu cienkiej warstwy i odczekaniu 15 minut maluję następną. Zaraz po tym przy użyciu gąbki wzdłuż faktury słojów drewna ściągam nadmiar z różną intensywnością naciskania na gąbkę. I czynność tę powtarzam tak długo, aż ręce będą całe białe. I pamiętaj, że jest to działalność artystyczna i rękodzieło, tak więc używaj zarówno wyobraźni, jak i rąk.
Po nałożeniu farby na całość, po 15 minutach przystępuję do takich maziajów, a następnie rozsmarowuję je punktowo, aby później na końcu gąbką jednolitym ruchem od początku do końca ściągnąć farbę. Jeżeli chciałbyś zaakcentować jakiś inny kolor, ciemniejszy, to jest to również dobry moment, tak aby wszystkie farby ze sobą były w stanie się ładnie pomieszać. I jak sam widzisz, ten intensywny kolor był niezbędny, aby cokolwiek przebijało przez białą farbę. Ja osobiście chciałem dodać jeszcze akcent grafitowy, natomiast moja władza uchwałodawcza jednomyślnie zagłosowała, i to bez prawa weta, aby władza wykonawcza zrobiła to tak, a nie inaczej. Więc zrobiłem. No ale wracając do meritum, jak widzisz, szorstką gąbką możesz taką powłokę farby spróbować zedrzeć troszkę głębiej, szczególnie w charakterystycznych dla prawdziwego drewna miejscach. No dobra, ja trochę przyspieszę czas, a zaraz będziemy się delektować wspólnie pięknie wykonaną robotą. Przynajmniej mam taką nadzieję. A oto efekt końcowy. Nie musisz pisać w komentarzu, czy fajnie, czy nie, bo ważne, że mi się podoba. No ale jak już musisz, to napisz. No ale tak na serio, ja z efektu jestem naprawdę mile zaskoczony. Oczywiście farba dopiero do siebie dochodzi, musi wyschnąć. No ale zakładając korytko, mogłoby być tylko szybciej. Taki efekt został uzyskany przy nałożeniu koloru sraczkowatego oraz dwa razy farby białej, a i wydajność samego klimatyzatora na pewno wzrośnie. No dobra, i tym podjaranym akcentem kończymy ten odcinek. Zapraszam na następne. Trzymajcie się. Hej, hej.